One, two, three, here we go. One, two, three, here we go.
Nie zastanawiasz się już chyba, czy G T A cztery to doskonała gra. My też nie. Wszyscy już wiemy, że to produkcja jak na obecne czasy deklasująca wszelką konkurencję pod względem rozbudowania, różnorodności rozgrywki i skali wszystkiego, co widzimy na ekranie. Teraz postaramy się pokazać wam, jak bardzo rządzi ta gra oraz jak bardzo warto kupić konsolę specjalnie dla niej. Usiądźcie wygodnie i oglądajcie, bo lepszej produkcji nie należy się zbyt szybko spodziewać. Głównym bohaterem gry jest Serb Niko Bellic, który przybywa do Liberty City w poszukiwaniu amerykańskiego snu. Przyjęty zostaje przez swojego zadłużonego kuzyna Romana, który staje się też jego pierwszym pracodawcą. Fabuła i scenariusz są jednymi z najmocniejszych elementów gry. Dialogi napisane zostały z niesamowitą pomysłowością i praktycznie każdy animowany przerywnik trzyma poziom całkiem niezłego filmu sensacyjnego. Pełno tu ukrytych smaczków, nawiązań do popkultury i przede wszystkim rozbrajającego poczucia humoru.
Turn it on. Want my money and thing, you know. I no said I go go, you know. I want to deal with the case proper. You see. All right. Let me explain.
Czynnikiem, który najbardziej nokautuje w tej grze, jest samo miasto. Liberty City, teoretycznie pamiętane z czasów G T A trzy. Na pierwszy rzut oka da się zauważyć pewne podobieństwa, ale to zupełnie bez znaczenia. Nigdy w historii gier nie było tak wielkiego, a zarazem naszpikowanego detalami świata. Pod pewnymi względami G T A cztery przypomina nawet produkcję typu M M O, ale nawet w stosunku do nich jest bardziej skondensowana. Nie ma tu żadnego wypełniacza. Na każdym rogu czają się jakieś niespodzianki. Możemy pojechać na lotnisko i ukraść helikopter. Możemy pływać motorówką po zatoce. W wolnym czasie warto odwiedzić parodię Statuy Wolności, pospacerować po Hyde Parku, zwiedzić miejski zakład karny czy Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Jakby tego było mało, każdy przechodzień jest na swój sposób unikalny. W pewnym momencie zwykli ludzie zaczynają oczywiście przypominać siebie nawzajem, ale chyba nie w większym stopniu niż w rzeczywistości. Jeżdżenie po mieście jest w tej grze wielką przyjemnością i niejednokrotnie odmówisz sobie skorzystania ze skrótu w postaci taksówki, metra czy pociągu tylko po to, żeby rozkoszować się pięknymi widokami. Dużą bolączką tej serii zawsze było niezbyt wygodne sterowanie. Ten problem już w G T A cztery nie istnieje. Model jazdy jest wygodny, chociaż wymaga odrobiny przyzwyczajenia. Trochę drażni, że wszystkie, nawet te najszybsze samochody mają bardzo miękkie zawieszenie. Śmiesznie to wygląda, ale w rozgrywce nie przeszkadza. Może to dowód na to, że autorzy chcieli za wszelką cenę pokazać w akcji silnik fizyki Euphoria.
System celowania i krycia się za zasłonami to kolejny plus na rzecz G T A cztery. Mamy tu w zasadzie dość udaną podróbkę Gears of War, z oczywistych względów mniej dopracowaną, ale całkowicie wystarczającą. Trudność w strzelaniu nie wynika już z beznadziejnego sposobu celowania, a raczej po prostu z liczby i umiejętności przeciwników. Chyba po raz pierwszy w historii serii strzelanie jest prawdziwą przyjemnością. Jak chodzi o dostępne typy broni, mamy tu standardowy zestaw pistoletów, karabinów i strzelb. Poza tym jest też wyrzutnia rakiet, koktajle Mołotowa i granaty. Są też kije baseballowe, noże i inne bardziej proste narzędzia mordu.
Not fucking funny.
G T A cztery wprowadza do serii dwie podstawowe nowości, jeśli chodzi o rozgrywkę. Pierwszą z nich jest telefon komórkowy. Sterujemy nim za pomocą krzyżyka na padzie, a umożliwia nam on dzwonienie do znajomych, wzywanie policji czy karetki, uruchamianie trybu multiplayer czy robienie zdjęć. Regularnie dostajemy też es em esy, a umówione spotkania pokazywane są w menu organizera. Możemy nawet zmieniać tapetę i dzwonek naszego aparatu. Kupujemy je przez fikcyjny internet, do którego dostęp uzyskujemy, odwiedzając kafejki internetowe. Mówi się, że jest tam ponad dwieście stron do obejrzenia. Każda z nich wypełniona jest charakterystycznym dla Rockstara gorzkim humorem. Poza internetem mamy też kilka kanałów telewizyjnych i kilkanaście stacji radiowych. Doskonałe utwory z wielu gatunków muzycznych mieszają się tam z absurdalnymi żartami i trafną krytyką współczesnej rzeczywistości.
Riding in a cab, it's, it's a serious Liberty City experience, you know, because these people uh, drive for like eighteen hours straight and pee in soda bottles.
Drugą bardzo ważną nowością są znajomości. Niko z biegiem czasu poznaje coraz więcej osób, a niektóre z nich postanawiają się z nim zaprzyjaźnić. Możemy umawiać się więc na wspólne wypady na kręgle, darty, bilard, przedstawienia teatralne czy posiedzenia w klubie ze striptizem. Tutaj też pojawia się kontrowersyjny motyw prowadzenia auta w stanie wskazującym. Jest o tyle pedagogiczny, że bezkolizyjne kierowanie samochodem jest wtedy prawie niemożliwe. Jakby kampania dla jednego gracza nie była wystarczająco mocnym atutem tej gry, to do puli dochodzi jeszcze doskonały multiplayer. Trybów rozgrywki nie brakuje i zarówno miłośnicy zabawy indywidualnej, jak i drużynowej znajdą coś dla siebie. My jesteśmy tradycjonalistami i najbardziej do gustu przypadł nam klasyczny deathmatch, który w połączeniu z otwartym miastem oraz samochodami daje mieszankę wybuchową. Genialny jest jego odpowiednik drużynowy, gdzie kilku graczy może na przykład jednocześnie przemieszczać się jednym autem. Jeden prowadzi, pozostali strzelają. Warto też wspomnieć o trybie Race, czyli wyścigach, albo Mafia Work, w którym wykonujemy zadania zlecane nam przez N P C. W meczach rankingowych gromadzimy pieniądze, za które odblokowujemy nowe tryby rozgrywki oraz poziom doświadczenia naszej postaci, widoczny w gwiazdce obok naszej ksywki. Trudno jest się oderwać od singla, ale poziom możliwości multiplayera jest po prostu urzekający.
Nie da się streścić G T A cztery w kilku minutach filmu. Uroki Liberty City odkrywać można tygodniami, a i tak wciąż natrafiać na coś nowego i zaskakującego. Po prostu trzeba w to zagrać. Drobne zwolnienia animacji czy kanciaste krawędzie to tylko drobne szczegóły, które w żaden sposób nie wpływają na odbiór całości. Gra po prostu nie ma zauważalnych słabych stron. Jest dopracowana na dziesiątą stronę, nieziemsko rozbudowana i wypełniona po brzegi drobnymi akcentami, które w sumie tworzą zjawisko absolutnie niepowtarzalne. Nic więcej nie będziemy mówić. Po prostu w to zagraj.
Ho ho, there he is, Mister Fucking Crazy Man. You want a beer?
No.
Good, 'cause I ain't fucking got none.
Very funny. Maybe if being a drunkard doesn't work out, you can be a comedian.
Fuck off. <laughs>